Teraz opowiem Ci coś, co zmieni Twoje postrzeganie siebie i Twoje postrzeganie relacji z kobietami. To jest to, że mężczyźni, którzy nie mają efektów z kobietami, robią jeden podstawowy błąd. Słuchaj uważnie to wideo do końca i prawdopodobnie zmieni to Twoje życie. Jeżeli chcesz jeszcze więcej wartościowej wiedzy, klikasz pod tytułem więcej tego filmu, klikasz pod tytułem tego filmu 3 kropki więcej i tam masz opis, rozwiń go do końca i tam masz pełnię korzyści, kursy, nie kursy, współpracę ze mną, które mogę Ci zaoferować. To jest koncept mianowicie taki, że miłość i akceptacja kobiety to wskaźnik Twojej wartości. Boże, jakie to jest kłamstwo, jakie to jest kłamstwo, jaka to jest nieprawda. W żaden sposób to nie jest wskaźnik Twojej wartości jako mężczyzny. Nie jest to powód do tego, żeby się tym przejmować. Kompletnie. Zmarnujesz sobie życie, jeżeli będziesz szukał miłości i akceptacji kobiety. Miłość i akceptacja kobiety to jest coś, co się przyjmuje, bo kobiety nie chcą mężczyzn, którzy potrzebują ich miłości i akceptacji. One nie chcą takich mężczyzn. One mówią, że chcą stałych związków, innych takich bzdur, ale tak naprawdę chcą tylko stałych związków od mężczyzny, którego chcą inne samice, ponieważ nie interesuje ich ktoś, kto nie ma powodzenia u kobiet. Czy widziałeś kiedyś, żeby kobieta nosiła modną torebkę sztuk jeden? Nie, ponieważ moda polega na tym, że służy jako sposób komunikacji, ludzie podnoszą swój status. Tak samo tutaj. I są różne sytuacje, w których to kobiety mogą być bardzo uduchowione, mogą mieć bardzo dojrzałe podejście do świata, do... Ach, wybacz mi głos, ale coś mi tam, jakaś alergia mi troszkę dopadła, delikatnie, albo jej pozwoliłem się dopaść. I są kobiety na przykład uduchowione, które mają jakieś bardzo takie podejście do życia, do świata, niezwykle duchowe, ale one dalej nie chcą ciapciaka. I to, że ty sobie znajdziesz dziewczynę, która śpiewa Kumbaya, my lord, kumbaya i tańczy, kurwa, pomalowana jakimiś farbkami na twarzy w Indiankę wokół ogniska, ona jest taka duchowa, ona zrozumie, będziemy leczyć swoje traumy, będziemy masować swoje kundalini. Spoko, do pierwszych rachunków, które przyjdą. I tyle. Bo nawet te tak zwane uduchowione laski, nie bój się, one też lubią celebrować swoją duchowość, najlepiej na Bali. <laughs> A nie, kurwa, w lesie, w ziemiance. I oczywiście, żeby ładnie wszystko wyglądało na duchowym Instagramie Gai, przewodniczki życia. Czy tam inne jakieś, kurwa, tej Szamanki, szamanka, czcicielka, kobieca energia. Kobieca energia to jest właśnie uczę kobiety rozkwitać w kobiecej energii. Kobieca energia to jest takie słowo wytrych dla tych różnej maści coachek, które próbują kobietom powiedzieć to, co one chcą usłyszeć, zamiast dać jakieś realne rozwiązania. Więc jeżeli twoja kobieta ogląda Instagramy, gdzie jest coś napisane kobieca energia, wiedz, że coś się dzieje. Ja nie mam nic przeciwko tym kobietom, ja nie mam nic przeciwko tym ludziom, niech oni sobie robią, co chcą. Niestety nie mogę tutaj powiedzieć, że popieram tą działalność i nie jestem wcale ani, nie czuję się ani zagrożony, ani zazdrosny. Po prostu uważam, że to robi bardzo dużo szkód i też poznałem osobiście kobiety zaczarowane tymi coachkami, które mówiły każdej, że ona na pewno spotka swojego milionera, gdzie nawet statystyka jest przeciwko temu twierdzeniu. Ale wróćmy do tematu. Trochę się rozgadałem. Wybacz. Nie potrzebujesz akceptacji do tego, żeby mieć swoją akceptację. Nie potrzebujesz akceptacji kobiety. Ba, wręcz akceptacja ze strony kobiety, zwłaszcza gdy jej szukasz, zwłaszcza gdy jej potrzebujesz, jest po prostu jak obieranie ziemniaka, trzymając nóż za ostrze, zamiast za rękojeść. Może coś z tego wyjdzie, ale trochę się upierdzielisz. I to przeważnie własną krwią, ponieważ miłość i akceptacja kobiety nie jest celem życia mężczyzny. Miłość i akceptacja kobiety nie jest celem życia mężczyzny. Ty już jesteś kompletny, ty już robisz rzeczy w kompletny sposób, ty już tutaj funkcjonujesz jako mężczyzna. Jeżeli oglądasz to wideo, prawdopodobnie, ponieważ kieruję ten kanał dla ambitnych mężczyzn, już coś w swoim życiu osiągnąłeś, już coś w swoim życiu zrobiłeś. Więc to nie jest tak, że jesteś totalną sierotą, totalną niedojdą i potrzebujesz akceptacji dziewczyny, która jeszcze niedawno nie miała praw wyborczych i nie mogła kupić piwa i ona jest ci potrzebna, ta akceptacja do tego, żebyś ty się czuł w pełni mężczyzną. Ja wiem, że teraz to, co mówię, może ci się wydawać bardzo takie odległe, bardzo takie obce i bardzo takie niewiarygodne. Nie dziwię się, bo ja też kiedyś, wiesz, szukałem tej akceptacji kobiety, też kiedyś było mi serce mocniej, tak mocniej, chyba czułem je w gardle na <laughs> widok koleżanki ze szkoły. Jest to całkowicie Normalny tam etap życia, ale żeby wyrosnąć z tego, trzeba odczarować proces postrzegania kobiet w swojej głowie jako kogoś wyjątkowego. Pamiętaj, twój aniołek też robi kupę. Nawet jeżeli nie jesteś w stanie tego przyjąć do wiadomości. To jest człowiek tak samo jak ty, inny, każdy inny. Dopiero kiedy ty pojmiesz, że nie potrzebujesz akceptacji kobiety do tego, żeby czuć się wartościowym jako mężczyzna, wtedy można powiedzieć, że zaliczyłeś jeden ze stopni i oznak tego, że stałeś się mężczyzną. I jeżeli chcesz poczuć prawdziwą wolność i nie być zależnym emocjonalnie od kobiet, kliknij pod tytułem tego filmu więcej, tam masz cały opis. Rozwiń ten opis, masz tam 1000 kobiet system, bardzo ciekawa rzecz, wywiad też pod każdym linkiem, bo są pierwsze dwie części, pierwsza i druga, dwa osobne wywiady z kimś, kto miał ponad 1000 kobiet, jednym z moich mentorów. Jest opcja współpracy ze mną, no i jeszcze jest moja strona z kursami, gdzie jak na nią wejdziesz na telefonie, to w lewym górnym rogu będziesz miał trzy poziomy kreski i tam masz tematycznie pogrupowane kursy. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Muszę o tym mówić w każdym wideo, ponieważ różni ludzie trafiają na mój content, a nie chcę, żebyś stracił okazję do poprawy swojego życia tylko dlatego, że nie wspomnę, gdzie możesz znaleźć jeszcze więcej wartościowej wiedzy od mężczyzny dla mężczyzn. Pozdrawiam, cześć.